Przedimek nieokreślony a i an najczęściej używany jest przed rzeczownikiem policzalnym w liczbie pojedynczej, kiedy mówimy o czymś po raz pierwszy lub wspomniana rzecz nie jest bliżej znana naszemu rozmówcy. Które rzeczowniki są policzalne, a które nie są, dowiesz się z lekcji Rzeczowniki policzalne i niepoliczalne gramatyka angielski. Pojawi się ona u góry po prawej, na końcu lekcji oraz znajdziesz link w opisie. Z racji, że przedimki nie mają tłumaczenia na język polski, to możemy wspomagać się tłumacząc je jako jakiś, jakaś, jakieś. Na przykład jakiś tam pies, a dog. Jakiś pies, a dog. Przykłady przedimka nieokreślonego. Kot, a cat. Godzina, an hour. A cat, an hour. Mówimy do kogoś, patrz, tam jest pies. Ten pies jest bardzo duży. Look, there is a dog. The dog is very big. W pierwszym zdaniu nie jest nam on bliżej znany i użyliśmy przedimka nieokreślonego a. Look, there is a dog. Następnie mówimy o nim dalej, czyli jest nam już bliżej znany naszemu rozmówcy, stąd użyliśmy przedimka określonego the. The dog is very big. Kupiłem wczoraj rower. I bought a bike yesterday. Jakiś rower, jeden z wielu rowerów. I bought a bike yesterday. Przedimka nieokreślonego a używamy, gdy w wymowie słowo po przedimku wymawiane jest od spółgłoski. Na przykład miejsce, a place. Uniwersytet, a university. Wszystkie spółgłoski oraz samogłoski i wymowę alfabetu fonetycznego omówiłem w lekcji Symbole fonetyczne angielski. Pojawi się teraz u góry po prawej, na końcu lekcji oraz znajdziesz link w opisie. A university. Po e następuje samogłoska u w pisowni, lecz w wymowie j. Dlatego stawiamy przedimek nieokreślony a przed słowami zaczynającymi się od spółgłoski w wymowie. A university. To samo działa w drugą stronę. An hour po n następuje spółgłoska h w pisowni, lecz w wymowie słowa hour litery h nie wymawiamy. Stąd kolejną literą jest o, którą wymawiamy jak a, co powoduje, że to słowo czytamy od samogłoski. Dlatego przed słowem hour użyjemy przedimka an, an hour. Przedimka an używamy, gdy w wymowie słowo po przedimku wymawiane jest od samogłoski. Jabłko, an apple. Godzina, an hour. An apple, an hour.
Pamiętaj, że chodzi o wymowę wyrazu, a nie jego pisownię, aby zdecydować, który przedimek postawić przed rzeczownikiem. Jeśli rzeczownik opisujemy przymiotnikiem, to przedimek stawiamy przed przymiotnik. Dobry chłopiec. A good boy. A good boy. Jeśli jednak mówimy o konkretnym chłopcu i mówimy, ten chłopiec jest bardzo dobry, użyjemy przedimka określonego the przed boy. The boy is very good. The boy is very good. Więcej o przedimku określonym i kiedy go używamy omówiłem w lekcji Przedimek określony the, angielski gramatyka. Pojawił się po prawej u góry na końcu lekcji oraz znajdziesz w opisie filmu link. Obydwa zdania są poprawne. A blue cap, the blue cap. Użycie zależy od kontekstu. Przychodzimy do sklepu i mówimy: szukam niebieskiej czapki. I'm looking for a blue cap, czyli szukam jakiejś jednej z wielu czapek. Gdy pani w sklepie pokaże nam dwie czapki, czarną i niebieską, a my zdecydowaliśmy niebieską, to wtedy mówimy już o konkretnej. Wezmę tę niebieską. I'll take the blue cap. I'll take the blue cap. Przedimka nieokreślonego a an nie wstawiamy, gdy przed rzeczownikami w liczbie mnogiej. Dwie czerwone czapki. Two red caps. Two red caps. Przed rzeczownikami niepoliczalnymi. To dobra informacja. This is good information. This is good information. Jeśli przed rzeczownikiem pojawia się przymiotnik dzierżawczy my, your i tak dalej. Moja dziewczyna jest ładna. My girlfriend is pretty. My girlfriend is pretty. Jeśli rzeczownik jest już poprzedzony słowami określającymi ilość, na przykład some, several, many. Chcesz herbaty? Would you like some tea? Would you like some tea? Zacznij już dzisiaj naukę na elanguages kropka p l. Dołącz do naszej grupy na Facebooku oraz jeśli chciałbyś nas wesprzeć, możesz to zrobić teraz poprzez Patronite'a. Wszystkie linki w opisie. Pomóż nam rozprzestrzenić darmową naukę języków obcych. Wystarczy, abyś udostępnił jakąś jedną z moich lekcji na Facebooku. Na pewno twoim znajomym to się przyda. Dzięki. Zostaw łapkę w górę, aby mogły powstawać nowe lekcje za darmo. Zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, aby być na bieżąco ze wszystkimi nowymi lekcjami. Napisz komentarz, jak podobała Ci się ta lekcja i napisz również, czego jeszcze brakuje na kanale. Dołącz do naszej grupy na Facebooku, gdzie udostępniamy sobie materiały i pomagamy sobie w nauce języka angielskiego. Obejrzyj również pozostałe lekcje. Dzięki i cześć.